Władający Wichrogrodem, czyli Stormwind, królewski ród Wrynnów, zaprawdę ma chyba w tradycji śmierć wojownika. No, przynajmniej jego męscy członkowie. Anduin o, jeszcze dycha i oby długo, ale jego ojciec Varian poległ na zniszczonych wyspach, rozsadzony przez Gul'dana. Dziadek, król Llane, został zasztyletowany zdradziecko przez półorczycę Garonę, którą uważał za przyjaciółkę lub w każdym razie sojuszniczkę. A pradziad Anduina, król Barathen, zwany też Nieugiętym, czyli Adamantem, och, on również spokojnie nie odszedł z tego świata. Jaki spotkał go koniec, jakim był władcą i czym zasłużył sobie na tak silny przydomek? Tymi wiadomościami raczy nas kronika Warcrafta, a w tym materiale, no cóż, ja sam. Barathen, syn króla Landana Wrynna, objął po swym ojcu tron zapewne około osiemdziesięciu lat, chociaż według niektórych danych pięćdziesięciu lat przed otwarciem Mrocznego Portalu. Wszystko zależy od tego, jak rozumiemy przeskok czasowy w pierwszym tomie kroniki, który opisuje rozwój Wichrogrodu i wojnę gnoli w siedemdziesiątym piątym roku przed otwarciem Mrocznego Portalu, a kolejne wydarzenie, czyli narodziny Medivha, wskazują czterdziesty piąty rok przed Mrocznym Portalem. Jeśli wojna z wcześniejszego rozdziału miała miejsce w początkach tej daty, wtedy możemy założyć, że Barathen zasiadł na tronie właśnie w okolicach osiemdziesiątego roku, może i ciut wcześniej. Jeśli jednak aktualne jest zdanie, że po narodzinach Medivha w czterdziestym piątym roku, gdy Nielas Aran, jego ojciec, zatrudnił się na dworze króla Barathena, król zasiadał na tronie od paru lat, wtedy właściwy będzie rok pięćdziesiąty, a siedemdziesiąty piąty z kroniki odnosi się do rozwoju raczkującego królestwa, które dopiero dziesięciolecia później zaatakowały gnole. Wichrogród był wtedy niewielkim państwem oddzielonym od pozostałych ludzkich królestw. Z tego powodu musiał często sam zmagać się z wieloma zagrożeniami, głównie z bojowymi rasami zamieszkującymi okoliczne ziemie, dżunglowymi trollami z Doliny Cierniodławów, czyli Stranglethorn, czy gnolami z Rudych Grani, czyli Redridge. Za panowania króla Barathena właśnie ci drudzy, rasa psowatych humanoidów, czyli gnoli, rozpoczęła zmasowany atak na wichrogrodzkie wioski i osiedla. Zarówno dla Barathena, jak i dowódców jego armii było to prawdziwe zaskoczenie. Gnole owszem bywały agresywne i trudniły się rozbojem, ale jeszcze nigdy tak skoordynowanym ani w tak wielkiej sile. Winnym tej zmiany rzeczy okazał się ich herszt, Miażdżykieł, czyli Garfang z Rudych Grani, który wyróżniał się wśród swoich prawdziwym talentem przywódczym i strategicznym umysłem, a każdy z was, kto spotkał na swej drodze gnola, wie, że to naprawdę wyjątkowe jak na tę rasy atuty. Miażdżykieł zdołał nie tylko opracować plan ataków na ziemię Wichrogrodu, ale też przekonać do swej wizji hersztów innych gnolich plemion, no to znaczy podbić ich plemiona i wcielić ich do swej armii, żeby nie powiedzieć gnolej hordy. Przebiegły gnol wysłał niewielkie oddziały na stolicę królestwa, zajmując wichrogrodzkich piechurów, w czasie gdy jego watachy napadały na osady w zachodnim skraju, czyli Westfall, plądrując w zaledwie rok jedną trzecią wszystkich osiedli w królestwie. Król Barathen rozumiał, że jego niewielkie i wciąż rozwijające się królestwo może nie sprostać zagrożeniu, dlatego zwrócił się o pomoc do innych państw. Ale czy to Gilneas, czy Lordaeron, żadne z nich nie odpowiedziało na wezwanie o pomoc. Chociaż to smutne, ale inne nacje nie miały żadnego interesu, aby pomagać tak odległemu królestwu, które, jako że było samowystarczalne, nie nawiązywało żadnych wyraźnych zagranicznych relacji handlowych. Rozgoryczony król Barathen postanowił się nie poddawać i skoro inni władcy wypieli się na jego lud, on sam zapewni mu bezpieczeństwo. Zdecydował się postawić wszystko na jedną kartę, uznając, że Miażdżykieł, podobnie jak inne gnole, uwielbia wysługiwać się innymi, pozostając samemu na bezpiecznych tyłach swych wojsk. I nie pomylił się. Gdy armia gnoli przypuściła kolejny szturm, sam Miażdżykieł, jedynie z garstką przybocznych, pozostał w górach Rudych Grani, oczekując na zwycięski powrót swego wojska. Król Barathen pod osnową nocy na czele niewielkiego oddziału opuścił stolicę, omijając maszerujące siły gnoli i w momencie, gdy te zaatakowały Wichrogród, Barathen uderzył w Miażdżykła. Walka była zaciekła, połowa rycerzy poległa, Ale śmiały plan króla odniósł sukces. Przyboczni Miażdżykła zostali rozbici, a Barathen sam zadał śmiertelny cios hersztowi gnoli. Po jego śmierci w szeregach gnoli zapanował prawdziwy chaos, ponieważ nie jeden z nich pragnął zająć miejsce zmarłego przywódcy. To również wykorzystał Barathen, łącząc swe siły z resztą wojska i uderzając na zdezorientowane gnole, dziesiątkując ich szeregi i usuwając na zawsze zagrożenie z ich strony. Oczywiście część z nich przeżyła rzeź, ale w takiej liczbie nie stanowili wyzwania dla wichrogrodzkich rycerzy. Teraz i przez następne lata, ach, a nawet i dziesięciolecia. Gdy bitewny zgiełk ucichł, poddani wiwatowali na cześć Barathena, nadając mu przydomek nieugiętego, czyli jak już wcześniej wspomniałem, adamanta, dla upamiętnienia jego niezachwianej postawy. Radość króla przyćmiewał jednak cień, jaki rzucała postawa innych królestw. Barathen nie mógł wybaczyć im odwrócenia się od jego ludu. Obiecał sobie, że nigdy więcej nie poprosi dalekich sąsiadów o wsparcie. Nieważne, co przyniesie przyszłość i z jakim zagrożeniem dane mu będzie walczyć, zmierzy się z nim sam i sam zwycięży. Na szczęście kolejne lata pozwoliły Wichrogrodowi podnieść się po wyniszczającej wojnie. Królestwo kwitło, a Barathen doczekał się wraz ze swoją żoną Warią syna, któremu nadał imię Llane. Młody dziedzic zaprzyjaźnił się wkrótce z pochodzącym ze starej rodziny szlacheckiej Anduinem Lotharem oraz synem nadwornego przywoływacza Arana Nielasa, Medivhem. Wkrótce też pozostali zaczęli nieraz przyprawiać króla o bólu głowy, dokazując nie tylko na dworze, ale ha, i w sumie zwłaszcza w okolicy. Jak przystało na młodych awanturników, młodzieńcy szukali przygód i często je znajdowali. Niestety coraz bardziej niebezpieczne, ponieważ po latach względnego spokoju od południa nadeszło nowe zagrożenie – dżunglowe trolle z Gurubaszów. Ich oddziały zaczęły nękać graniczne wioski, coraz częściej zapuszczając się w głąb królestwa. Książę Llane uważał agresję trolli za powód do wypowiedzenia wojny, ale stary Barathen zganił młodzika za zbyt gorącą krew i pochopne działania. Król dobrze wiedział, czym może skończyć się konflikt na tak wielką skalę, dlatego odmawiał silnego kontruderzenia na ziemię trolli, ograniczając się jedynie do wzmożenia patroli na królewskich szlakach i zwiększenia obrony wiosek. Trolli to jednak nie zniechęciło, a ataki nie ustawały. Barathen w zasadzie pozostawał w zgodzie ze swym przydomkiem, czyli był nieugięty. Również nieugięty na sugestie, aby zwrócić się o pomoc do sąsiadów z północy.
Nie mogło być o tym mowy. Barathen zraził się w przeszłości i obiecał sobie, że nigdy więcej nikogo nie poprosi o pomoc. Dlatego też wbrew rozkazowi i wiedzy ojca, książę Llane postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Zarówno on, jak i Anduin znali największy sekret Medivha. Wiedzieli, że był on przyszłym strażnikiem Tirisfal i że krył w sobie niewyobrażalną moc. Nakłonili go zatem, aby pod czarem maskującym udać się na ziemię trolli i zabić ich wodza. Medivha nie trzeba było długo namawiać. Dzięki jego zdolnościom magicznym bez trudu dotarli aż do samego zikuratu Gurubaszów, gdzie stanęli oko w oko z ich wodzem, Jognonem. Ten jednak okazał się potężnym użytkownikiem magii krwi i żeby go pokonać, Medivh zmuszony był wyzwolić swe pełne moce. Efektem była nie tylko śmierć Jognona, ale i wszystkich trolli w Zikuracie, a była to prawdziwie makabryczna śmierć. Przyjaciele opuścili szybko miejsce rzezi, ale syn wodza, Zannon, postanowił pomścić ojca. Na czele wielkiej armii natarł na Wichrogród, którego grube mury co prawda powstrzymały pierwsze natarcie, ale jasnym było, że wkrótce trolle zdołają przedrzeć się poza obwarowania i rozpocząć rzeź, czy też kontrrzeź. Królewska armia walczyła dzielnie, ale wróg był zbyt liczny. Książę Llane zrozumiał swój błąd i mądrość ojca, ale było już za późno. Mimo to, mimo tragicznej sytuacji, król Barathen, jak to miał w swym zwyczaju, nie poddawał się. Pomimo swego wieku postanowił spróbować manewru, który już raz dał mu zwycięstwo. Przywdział swą królewską zbroję i na czele śmiałej szarży uderzył zdecydowanie na zastępy trolli, licząc, że zdoła dotrzeć do Zannona, metaforycznie ucinając głowę hydrze i rozpraszając wojska Gurubaszów. Niestety tym razem władca Wichrogrodu przecenił swoje siły. Jego szarża odniosła początkowy sukces, wbijając się głęboko w oddziały trolli, ale wkrótce straciła na impecie, a najeźdźcy oblegli jego rycerzy, zabijając walczącego ze wszystkich sił króla. Król Barathen Wrynn, zwany Nieugiętym, ugiął się pod naporem wrogich zastępów, ale jego śmierć nie oznaczała końca bitwy. Na murach miasta pozostał jego syn, który wraz z Anduinem ubłagał Medivha, aby ten ponownie wyzwolił swe moce. Przyszły strażnik Tirisfal obawiał się, że nie zdoła nad nimi zapanować, ale też nie miał wyboru. Wywołana magiczna zawierucha, zgodnie z przewidywaniami, rozbiła armię trolli, zabijając również Zannona. Wichrogród ponownie przetrwał, ale cena zwycięstwa, jak i gorzkiej nauki dla młodego króla Llane'a, była zaprawdę ogromna.
Król Barathen pojawia się również w filmowym uniwersum, a dokładniej w komiksie Band of Brotherhood, opowiadającym o młodości Medivha, Lothara i Llane'a i właśnie z tej pozycji dowiadujemy się więcej o jego wyglądzie. <laughs> Jednakże w zależności od artysty, któremu powierzono dany rozdział historii, król wygląda jak warcraftowa wersja Ferdynanda Kiepskiego z naprawdę wymagającą fryzjera fryzurą i piwnym brzuszkiem włącznie, po zadbanego władcę o posturze wojownika. Patrząc na pozostałych Wrynnów, osobiście bardziej wierzyłbym w ten drugi obraz. Co zaś się tyczy samej historii Barathena przedstawionej w komiksie, ta o dziwo jest niemal bliźniaczo podobna do tej z kanonicznej wersji. Tutaj również Barathen ginie w walce z trollami, przebity mieczem zapewne przywódcy Gurubaszów. Och, przynajmniej tu filmowe uniwersum nie podniosło nam ciśnienia. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.